Sam, have you reached the Sphinx yet?
E, witam wszystkich w kolejnym gameplayu z gry Serious Sam trzy.
Not quite. We've translated one of the lines, but we still don't have a solution.
E, teraz na samym początku Wam tylko pokażę, gdzie można znaleźć pierwszy sekret, dlatego tutaj dałem widok z perspektywy trzeciej osoby.
It says the true riddle of the Sphinx has many questions, but only one answer. It's the best we have right now.
O, właśnie znajduje się on tutaj. Trzeba wejść po tym gzymsie. O, tutaj akurat jestem pod ostrym ostrzałem wroga, z którym później się uporam. I skacząc po dachach dostaniemy się do pierwszego z ośmiu sekretów zawartych na tym poziomie. Tak, ten moment sobie teraz troszeczkę przyspieszę i zaraz przełączę znowu na tryb trzeciej osoby i pokażę Wam tak mniej więcej, gdzie znajduje się sekret numer dwa. O, właśnie trzeba zapamiętać miejsce tutaj stojącej ciężarówki, tylko najpierw uporam się jeszcze tutaj z napływem całej gromady przeciwników. Także ten element sobie przyspieszymy. No i zaraz przejdziemy do odkrycia drugiego sekretu. Z tym sekretem wiąże się jednak taki problem, że w jego odkryciu przeszkadza nam stwór, nie wiem, pustynny, który tam sobie akurat zamieszkuje. I jest on dosyć taką irytującą, że tak powiem, przeszkadzajką w zdobyciu tego sekretu, ponieważ no, mi osobiście nie zawsze wychodzi za pierwszym razem zabranie tego miniguna. Tak, i teraz znowu przełączymy się na tryb trzeciej osoby i pokażę Wam sekret numer trzy. W sumie w tą beczkę nie trzeba strzelić, wystarczy strzelić w piasek, ale to tak dla zabawy. Tak, ten element znowu sobie przyspieszymy, ponieważ kolejny sekret numer cztery znajduje się dopiero w mieście. Zaraz akurat tutaj do tego dojdziemy. O, właśnie tutaj jest taki wrak samochodu, pęknięcie w ścianie i za kontenerem na śmieci znajduje się o, kolejny sekret. No i teraz Wychodzimy powoli z miasta. I tutaj mamy kolejny, piąty już sekret, który jest dosyć zabawnym i pomysłowym sekretem. Jak widać, obsługujemy budkę z biletami,
Line up! I'm offering free tickets to hell.
gdzie rozdajemy bilety do piekła. Całkiem akurat fajny i sympatyczny sekret. Także w końcu twórcy się postarali o coś oryginalnego. Tak, i teraz y, tutaj nie będę na razie jeszcze nic przyspieszał, ponieważ musimy udać się do właśnie tutaj tego, nie wiem, do tej chatki, domku i z niego musimy wziąć, czy z niej musimy wziąć e, klucz dostępu. O, właśnie ten tutaj, karta dostępu, e, która da nam możliwość dostępu do e, pewnych pomieszczeń oraz e, lokacji znajdujących się na tym poziomie. Tak, tutaj właśnie mamy e, zamknięty teren, który da się otworzyć tylko i wyłącznie za pomocą znalezionej wcześniej karty. I tutaj y, mamy ukryty kolejny sekret. O, właśnie w tym miejscu się znajduje. No i teraz możemy sobie już stąd spokojnie wyjść. I przechodzimy dalej. Tak, teraz w tym miejscu będzie dużo momentów, które będę starał się przyspieszyć. Z tego powodu, że droga jest yy, bardzo prosta. W sumie idziemy tutaj jak po sznurku, nie można się zgubić. Natomiast no, na tej drodze akurat spotykamy dość sporo przeciwników, a nie chcę złamać swojej zasady, którą, tak jak mówiłem wcześniej, sobie tutaj założyłem, że każdy odcinek no, chcę zmieścić w tych dwudziestu minutach, chociaż z tego co widzę przychodzi mi to coraz ciężej i każdy poziom, e, kolejny poziom no, tutaj stawia przede mną coraz większe wyzwania.
Tak więc no, może nawet dojść do tego, że faktycznie jakiś odcinek będę musiał podzielić na dwie części. No, chciałbym tego uniknąć. No ale zobaczymy, może jeszcze, może jeszcze się uda w miarę wypracować odpowiednią technikę, żeby jednak zmieścić się w tym wyznaczonym czasie. Tak, tutaj widzimy teraz Sfinksa, gdzie musimy podłożyć w tych czerwonych miejscach ładunki wybuchowe.
Gonna need more than just this.
Ja tutaj gdzieś popełniłem błąd. Wydaje mi się, że w jednym miejscu po prostu nie podłożyłem tego ładunku, ale to wyjdzie dopiero za chwilę, co będziecie mieli okazję zobaczyć.
Think it's gonna take just a few more charges.
Po prostu detonacja mi nie wyszła i musiałem podłożyć ładunek ponownie. Ale to faktycznie, no, zdecydowanie chyba była jednak moja wina. Może brakło mi ładunków i zwyczajnie na to nie zwróciłem uwagi. Ale zaraz wam dokładnie pokażę, o co chodzi. Tutaj tylko jeszcze się uporamy. O, akurat jeden kamikadze wystrzelił mi w twarz. No to jest akurat to, co lubię najbardziej. Tak, tutaj mamy zaraz obok skrzynkę, nie tą, obok. O tutaj, która jest wypełniona właśnie ładunkami wybuchowymi.
Okay, Quinn, I've reached the Sphinx. Tell me you have this thing solved.
Not just yet. We think we're close, though.
Close don't do me much good. Sounds like it's time for Plan B.
Sam, for God's sake, it's one of the Earth's oldest artifacts.
Okay, so I'll blow it the hell up really carefully.
Do you want to undo all the work we've done?
Hey, feel free to keep looking for answers. I'll keep looking for dynamite.
Proszę, piękne puf. I nic się nie stało. I tutaj właśnie, o, w tym momencie, w tym miejscu widać, że musiałem nie podłożyć ładunku wybuchowego.
Bo nawet jesteśmy tutaj przywitani pewnym wprowadzeniem.
Quinn, your egghead solved that riddle yet? Plan B is good to go.
Just a few more minutes.
Take your time.
Oczywiście znowu tutaj pada błyskotliwy komentarz Sama.
Time for Plan B. Ten sticks of dynamite? four hundred dollars. Blowing up one of mankind's oldest artworks? Priceless.
Widać, reklamy nie są mu obce. No i tym samym jesteśmy świadkami zniszczenia Sfinksa.
Sam, what the hell are you doing? This is...
Hold, please. Man's gotta know when to screen his calls.
Tak, tutaj jeszcze tylko na pamiątkę przeczytamy sobie ukryty tekst. Ja w ogóle, jak uda mi się jeszcze czasowo, to poświęcę jeden odcinek, znaczy jak się uda oczywiście w jednym odcinku to zrobić, poświęcę tablicom, które znajdują się właśnie tutaj w tej grze i postaram się rozszyfrować wszystkie teksty, które są na nich poumieszczane, ponieważ te tablice również podobno się wiążą z jakimiś sekretami, które dodatkowo autorzy umieścili w tej grze. Także o co dokładnie chodzi z tymi tablicami, to nie wiem jeszcze, ale dowiem się i postaram się to dla Was sprawdzić.
Oh, fuck.
Tak, tutaj jest dosyć ciemno. Aha, tak, to jest... Tutaj za pierwszym razem mi to nie wyszło. To jest takie miejsce, w którym kolumna podnosi się do góry. Tak, najpierw musimy przełączyć wyłącznik. I teraz ta kolumna... Tak, po strzale w to miejsce jedna kolumna idzie do góry, natomiast druga się obniża i musimy wskoczyć na tą drugą kolumnę. Natomiast akurat za pierwszym razem mi to nie wyszło. Także ja sobie teraz ten moment zapiszę na wszelki wypadek i powtórzymy tą czynność. Dobra, próba numer dwa. Tak jest. I teraz wykonamy skok. Jest, udało się. I teraz ta kolumna powinna wynieść nas do góry na wyższe kondygnacje.
Tak, teraz to będzie chyba to pomieszczenie z drugą taką niespodzianką. Z opadającym sufitem. Tak jest, to jest to miejsce. Trzeba przełączyć ten przełącznik i po prostu cofnąć się do tego miejsca, z którego przyszliśmy.
What the shit?
O, schować się dokładnie w takim, w takim schowku, tak żeby nie być zgniecionym przez właśnie upadający sufit, który tutaj pełni rolę schodów. I teraz tutaj w tym korytarzu, ja nie wiem dokładnie gdzie, zaraz po lewej stronie będzie takie wejście,
It's awfully quiet down here.
gdzie będziemy mogli odkryć
Nothing's tried to kill me in minutes. Creepy.
przedostatni sekret. Ja powiem szczerze, do tej, do tego poziomu akurat podchodzę po raz drugi i nie wiem dokładnie, gdzie on się tu jeszcze znajduje. O, to nie, to jeszcze, jeszcze nie tutaj. O, tutaj, dokładnie tak. Bo ja powiem wam coś takiego, że ja akurat tą grę przechodzę w dwóch trybach. Gram na poziomie trudnym, natomiast sam poradnik przygotowuję na poziomie łatwym.
Research don't kill aliens. Big guns do.
No z tego powodu, że granie na poziomie trudnym strasznie tą grę wydłuża. Oczywiście dla mnie sama gra jest dużo przyjemniejsza. Natomiast yy, poradnik, tak jak mówiłem, już powtarzam się po raz kolejny, chcę po prostu jak najszybciej yy, skończyć. No i przede wszystkim w jak najkrótszym czasie, żeby zmieścić się w tych ustalonych dwudziestu minutach.
Hmm.
Tak, tutaj akurat mamy zamknięte drzwi.
Won't budge.
Żeby je otworzyć, musimy teraz skręcić w prawo. I odkryjemy taką komnatę, w której, nie wiem, znajduje się obcy, czy jakiś tam, nie wiem, bożek, który siedzi na tronie, i zabierzemy mu piękną bransoletę,
Sometimes a man's gotta accessorize.
która, jak się okaże, nie tylko jest kluczem do otwierania drzwi, ale również i całkiem sympatyczną bronią. Tak, teraz idziemy do tego miejsca z drzwiami. Tutaj akurat nie musimy wtedy drzwi strzelać. Ja tak w sumie zrobiłem to bezmyślnie. Wystarczy podejść i drzwi się same otworzą.
Would you look at that? It's cute and practical.
No i przechodzimy teraz na wyższy poziom. I teraz wam pokażę akurat
Whoa!
możliwości, jakie jeszcze prezentuje ta bransoleta. Ale to za chwilę jeszcze, to jeszcze nie jest ten moment.
Quinn, come in. I've...
Sam, you can't just run around Egypt blowing up whatever you damn well...
Quinn, no time for that. I'm in. I found it, the secret chamber. You won't believe it. And Natrissa's found something too. The data's headed your way. Let me know when you know what it means.
All right. It sounds significant. Try not to blow it up. I'll let you know when I have anything.
No jak widać, grafika prezentuje się dosyć okazale. Przynajmniej ja jestem pod wrażeniem. I teraz Wam pokażę możliwości, jeszcze inne możliwości wykorzystania tej bransolety. Wystarczy nakierować o, na przeciwnika
Cute and practical.
i w niego strzelić.
And deadly.
Poza tym można łączyć jeszcze ten promień, że możemy załatwić kilku, nawet kilkunastu przeciwników. Po prostu wypuszczamy promień, on łapie y, większą liczbę przeciwników i powiedzmy, o tak jak na przykład tutaj dwóch nam złapał i po kilku sekundach pięknie nam eksploduje. Tutaj należy pamiętać, że udajemy się cały czas w dół.
Sam, there's definitely some useful data in the stream you sent.
No i wychodzimy na powierzchnię.
We're deciphering now. In the meantime, head outside. We've got a transport arranged.
Are you kidding? No one in their right mind would fly in here right now.
We found somebody willing.
Great. Crazy people make the best pilots.
Tak, tutaj Wam jeszcze pokażę, yy, gdzie możemy znaleźć ostatni, ósmy już sekret. Po czym cały fragment już przyspieszę maksymalnie, ponieważ tutaj akurat walka dosyć mm, się wydłużyła z tego powodu, że jeden z przeciwników zwyczajnie gdzieś mi się schował w ruinach. O, tutaj akurat mamy sekret numer osiem i ostatni już na tym poziomie. I niestety nie potrafiłem tego przeciwnika, przeciwnika znaleźć. Znalazłem go po prostu zupełnie przypadkiem, gdzieś tam był ukryty między kamieniami. Nie wiem, czy się zablokował, czy po prostu może bał się mojej osoby. Natomiast jest to wymagane pokonanie wszystkich przeciwników do tego, aby zakończyć ten etap. No i tym samym, żeby przyleciał po nas helikopter, który nas zabierze z tego terenu.
O, właśnie ten. Także ja się już z wami żegnam. No i zapraszam na kolejny odcinek.
Okay, I'm in. It's time for us to get the fu- Hellfire? Fancy meeting you here.
The pleasure is all mine.
Any news from H Q?
They analyzed all that data you found. There are two massive power generators under Karnak and Luxor. It looks like they power the time lock.
Let me guess. They want me to turn them on.
Oh, now you can turn things on?
Shut up and fly.